Siemaneczko wszystkim. Mamy godzinę dziewiątą dziesięć. U nas sypie. O, moje gołębie chodzą. Tylko otworzyłem od razu rura. Same się zerwały. Mam nadzieję, że śnieżyca ich nie zabierze. One coraz wyżej się podnoszą, żeby nie było jakiejś kichy zaraz. Młodziaków trochę się polęgło. Muszę jechać dzisiaj po obrączki do Andrzeja. Już niektóre trzeba obrączkować, są już spore. Wczoraj, wczoraj było obce, ale wieczorem gdzieś poszło. Nie wiem, zobaczymy, może przyjdzie jeszcze. Śnieg coraz bardziej sypie. A one tam są. Jeden sfrunął. W taką pogodę nie bardzo, żeby gołębie chodziły, bo może być po gołębiach. No ale zobaczymy. Chmury brzydkie na śnieg, a one latają. Zobaczymy, niech siadają, bo może być faktycznie kicha. Coraz mocniej zaczyna sypać. No i co? Nie chcą usiąść. Chodź, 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 chodź. Były niżej, już się podniosły. Niedobrze.
Siadać, małe, siadać. Chodź, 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 chodź. No jak na złość, będą teraz latały. Ale co im zrobisz? Nie chcą siąść. Ach. To jest mega para. Jasna z winerem. Już zniosły drugie oko, czy nie zniosły? Jeszcze nie. Dam pauzę. A tamte pracują dalej. Już wyżej. Co by nie było, zaraz jakiejś porażki. Za dwadzieścia gołębi chodzi. Moje orły se chodzą. Już się nauczyły wchodzić do swojej budki. Tamten kurwa latać się chce. Oszołomom. No. Jak człowiek gonił, to nie chciały latać. A teraz nie trzeba ich gonić, same latają. Co za gołębie. Za dużo energii mają. Trzeba będzie zrobić jakiś lot pewnie. Tylko niech się pogoda ładna zrobi. Ostatnio chciałem zrobić, ale pogoda się popsuła. I już nie zrobiłem lotu. Ale Przyjdzie czas, to będą latać. No i co? No tak latały teraz. Śnieg lepszy najdzie i będzie po ptokach. Dobra, pauzujemy. Może zejdą. Zaczynają przymiarkę robić. Tylko coś się bardzo wystraszyły. Nie wiem, czy gdzieś Kubuś, ale raczej nie. Chyba dzikus przeleciał, one się porozpryskiwały już. A już tam są. Już tam świrują. Porozpieprzały się. Poszły wysoko. Dajcie spokój, śnieg pada, one kurwa. Latać im się chce. Tak podniosły, że ciężko je uchwycić. Tutaj cztery chodzi niżej, ale tam z piętnaście jest wysoko. Zobaczymy, czy one <coughs> siądą, czy nie. Dobra, panowie. Damy pauzę, niech zejdą. Jestem, panowie, po pauzie i gołębie zginęły. Chodziły, a teraz już ich nie widać. Gdzieś odeszły. Tak czułem, że tak się skończy. dwadzieścia ponad gołębi poszło. I nie ma. Zobaczymy, czy przyjdą.
Tylko wróble latają, nic więcej. No nie ma ich. Nigdzie ich nie widać. Dobra, pauzujemy, jak przyjdą, zobaczymy. Po pauzie. Dziesiąta dziesięć. W końcu zeszły. Przyleciały. Prawie godzinę czasu ich nie było. Całe szczęście. Dziesiąta dziesięć. Przyszły. Fakt, że śnieg trochę przestał sypać. Gdyby się rozpadało mocniej, to by było pewnie już po gołębiach. Tam dwa jaśniaczki takie już są w piórkach. Dzisiaj będę musiał je zabrączkować. Ale stare są na białych ogonach i białe. Tylko szyjeczki mają lekko siwawe. A widzę, młode oba będą miały, będą sercowe. Tak to wychodzi po gołębiach. Dobra panowie, pozdrawiamy. Może później jeszcze coś dogram. Gołębie na szczęście wróciły. Zadowolony jestem. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie. Później coś dogramy. Witam serdecznie w drugiej części. Panowie, jadę do Andrzeja po obrączki. <clears throat> Przy okazji muszę mu zawieźć słomę do jego, dla jego kaczek, do tych budek, co tam postawiał. Bo wydzwania do mnie kilka razy dziennie i pyta się o słomę, więc jadę mu zawieźć, żeby nie było. Także jadę odebrać obrączki, muszę poobrączkować młode dzisiaj. Jak odjeżdżałem, siedział obcy, ale nie wiem, czy wejdzie, czy nie wejdzie, zobaczymy. To ten sam gołąb, co był wczoraj. Gołębie na szczęście się poschodziły. Myślałem, że po tym śniegu będzie totalna porażka, ale nie, po godzinie czasu wróciły, także wszystko, wszystkie są, wszystko jest. Cieszy mnie to bardzo. Także dobra. Jadę po obrączki, później coś dogram. Zobaczycie, jakie obrączki, pewnie już żeście widzieli wstępnie u Andrzeja na filmie. Ale pokażę jeszcze raz, także dobra, pozdro. Później coś dogram. Jestem, byłem u Andrzejka, przywiozłem obrączki. Gołąbki niekarmione jeszcze, zaraz im dam. Obrączki mam takie, panowie. Numer, miejscowość.
Numer telefonu od jednego do stu. Imienne obrączki. Także sto sztuk takich mam, wystarczy mi. Także idę zobaczyć, pokarmić, zobaczyć, czy to obce jest, czy to nie ma, bo wczoraj było, posiedziało, ale poszło. Zobaczymy. No drzwi, kurwa, nie zamknąłem nawet. Aj. Zaraz im tu damy jeść. Co maluchy? Co maluchy? Chodźcie, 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 chodźcie. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Także tak to wygląda. Zobaczcie. Moje jaśniaczki. Dwa takie młode. Tak jak mówiłem. Tu są czarne pióra, tak jakby miały być sercowe. Zobaczymy. Trzeba je zaobrączkować dzisiaj. O, tak samo jest i na tym. Pokaż tu się, o. Być może będą. No zobaczymy. Na razie jeszcze są jakie są. Będziemy później patrzeć. No, siedzi obcy. Siedzi obcy, panowie. O, ta, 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 ta. O, pasiak. Pasiaczek. Nie wiem skąd. Tu takie gołębie się biorą. Ale jest. Akaż się. Chyba samiec. Obrączkowany. Nie wiem, czy to będzie widać cokolwiek. To złota obrączka. Numer. No, chyba się nie da ostrości złapać. P L E U, dwudziesty pierwszy rok. Numer osiemnaście. Z jakąś taką skówką. No pokaż się. Pokaż się. Dla oglądających. Takie coś sobie weszło. Trzeba będzie zaraz go zamknąć gdzieś osobno.
Tato ma pasiaki, to oddam jemu, ja tego nie trzymam. Taki samczyk. Dobra, panowie. Pozdrawiamy. Trzeba iść do domu. Coś porobić jeszcze. Także tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Później przyjdę, tylko poobrączkuję gołębie. Także jak podobał się film, dajcie łapkę, piszcie komentarze, subskrybujcie kanał. Zobaczymy, może w sobotę pojedziemy do Tczewa. To może wam jeszcze przed świętami jakiś film nagram. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do następnego.